Siemano, jestem Marcel, a to pierwszy odcinek na kierownicy. Dzisiaj sobie zagram na kierownicy. Tak, kupiłem sobie kierownicę i dzisiaj będziemy kopać sobie ziemniaczki, Grażynka potem ugotuje. Dobrze, wsiadamy do 60. A przed odcinkiem wszystkie traktory i wszystkie maszynki powymieniałem na inne, bo znalazłem trochę innych. Znalazłem modyfikacje fajne, tak jak Ursus 1204. Jak widzicie, przez tą szybę bardzo słabo widać. Ale dobra, o, tutaj mam pole z ziemniakami. O, tutaj. Tylko się trochę cofnę. Przyczepę też pozmieniałem. Poza odcinkiem jeszcze sobie skosiłem wszystkie pola, żeby na odcinku nie było tyle roboty. Teraz weźmiemy 60. O, Ursus 360. A ogólnie w niektórych traktorach taki sobie mod wgrałem, że będzie czasem ciężej wałek wchodził. Także mam bardzo fajną modyfikację. Już sobie to przetestowałem i bardzo fajnie to działa. Także jedziemy na pole i będziemy kopać. Oczywiście Forschnitt, tak zwana Anka. Ale idzie 60. Masakra. O! Patrzcie, jak nas sprzęta. Już Wiesiek i Zbychu siedzą na kopaczce, będą wybierać ziemnioki. Dobrze, teraz trzeba opuścić tego zbieracza. I teraz trzeba dobrze podjechać. Tylko nie wiem, jak to zrobić trochę, a może już wiem. Dobra, włączamy i jedziemy. O, pięknie. Dużo zrobiłem poza odcinkiem, bo potem będą krótkie odcinki i po prostu byśmy robili cały sezon to z 200 odcinków. Także no zrobiłem sobie, będę robił tyle poza odcinkami, że potem już się nie śpieszy na odcinkach. Jak widzicie, szybko to idzie nawet. Już pierwszy pasek, nawet ładniej ziemniaczki idą. No, ale oni nie dadzą rady tak szybko. Ten to muszę trochę zwolnić. Tak 5 na godzinę będzie ideolo.
Pięknie, pięknie. Tak coś koło 5, 6 będę pojeżdżał z tymi ziemniakami i myślę, że będzie gitarka. O kurczę. Co tam mi przeszkodziło? O, drzewko. Muszę te wszystkie drzewa niektóre powykosić. Naprawdę czasem strasznie denerwują. Także no. Muszę je powykosić. Oczywiście będzie odcinek, jak będziemy na następny raz siać ziemniaki. I w następnym odcinku będzie kukurydza, bo zobaczcie, już tam czeka. Nie miałem żadnej fajnej tekstury na kukurydzę. Także no, będzie wyglądała tak jak oryginalna. Także no, trochę lipa, ale no, może będzie jako to wyglądało. Tu, tu. Tu trochę. O, włączamy wałek i jedziemy. No i jedziemy. Oczywiście zrobiłem też sianokosy już, bo krowy nie miałyby co żryć. Obornik też nie, na niektórych polach porozrzucałem wapno, posiałem niektóre pola. Także no nie będzie już akcji jak siejemy, bo naprawdę byście się nudzili, ile tu jest pól. Także no, jeżeli chcecie, na przykład jakbym jeszcze trzech gości tutaj miał, to zostawcie łapkę, suba z dzwoneczkiem, bo tak to się nie liczy i będą jeszcze następne trzy osoby. Będą pomagały. Zaproszę kogoś. No. No ładnie idzie to zbieranie ziemniaczków. Już 28%, także jest pięknie. Idealnie. Ciekawe, czy wyrabiają z maszyną. O, pięknie. O. Zajdziemy sobie. Cześć, ma. Dobrze, lecimy sobie z tym. Ostro ciśniemy. Pięknie. No nie znalazłem tych tekstur na kukurydzę, bo no miałem mało czasu i po prostu nie znalazłem. A chciałem też, żebym miał trochę tą mapę ogarniętą, także nie znalazłem. Przepraszam was za to serdecznie, ale znalazłem takiego moda, że wam kopara opadnie. Że normalnie jak prasowałem sobie i balota wyrzucało, no nie? To jak nie trzymałem hamulca, to mi traktor do tyłu zlatywał, nawet jak nie było górki. No to ten mod mi się tak spodobał, że masakra. Trzeba trzymać hamulec, bo tak to wam ciągnik spadnie w dół. Także no.
Ale naprawdę, tak mi się ten mod spodobał, że nic bym nie robił, tylko prasował. I jeszcze znalazłem taką modyfikację na zwożenie balotów. Nie będę musiał ich żadnym ładowaczem układać, ani nic. Tylko po prostu takim chwytakiem mam do tyłu do traktora. Podjeżdżam sobie i po prostu sobie nadziewam na to i sobie pięknie jadę. Także no, podoba mi się to. Także no, ekstra mam te niektóre mody, a niektóre są strasznie do bani. Także cały czas mi się pokazuje, że będzie padało i nie pada. Jezus Maria, co się z tym dzieje? Wcześniej pokazywało, że będzie padało i nie padało. No i widzicie, jak ta gra oszukuje. Bo oczywiście kukurydza musi trochę też no, najpierw wysuchnąć. Jezus Maria, no. W złą stronę kręciłem kierownicą. No, typowy mój, jestem takim kierowcą, że w złą stronę kręciłem, tak jak teraz. Jezus Maria. Jej. Dobra. Jezus Maria. Róże sobie weźmiemy, pięknie. O. Wsiadamy w trzydziechę. O. Jedziemy z przyczepą, ciśniemy tam. Jezus Maria, no zanim ta trzydziestka wystartuje, to miną wieki. O. Jezus Maria, przepraszam was, ziemniaczki, że po was jeżdżę. Ale no muszę, muszę. Wiecie co? Tak szybko ubywa paliwa w tym traktorze, że no masakra. Już trzeci raz na serii tej muszę go tankować, bo tak to by normalnie już od razu zgasł i by nie stał. Ja zły pedał gazu. Tego odwrotnego gazu i masakra. Ostatnio jak sobie wapno rozpylałem tym 60, to potem były to koła jasne, że normalnie myślałem, że to chyba mi koła odpadły, tylko wapno się przymocowało. <laughs> Masakra.
Naprawdę podziwiam, jak gościu zrobił taką, co to był siewnik. Ale no, już pełna przyczepa? Jezu Maria, trzeba będzie od sąsiada pożyczyć przyczepę. Zaraz pojadę po przyczepę i... No, bo tak to nie dam rady. Już jadę na gospo, ale masakra. Myślałem, że to będzie jakoś mniej. No, ile tu może być? 40 arów? Nawet nie. Jezus Maria, jeszcze w stół wjechałem. Tak jak w pierwszym odcinku. To ten sam! Proszę Państwa, to ten sam. Wjechałem w niego i masakra. Ja myślałem, że to się zmieszczę jako ten, ale nie spodziewałem się, że tak dużo. Normalnie słów mi brak. Ale będziemy teraz przez 2 miesiące zżerać te ziemnioki. 4 tony i ile? 4 tony 200. 4 tony 200. No rozumiecie to? A jeszcze całe pole nie jest zrobione do końca. Także no masakra. Nie tu zaparkujemy. I zaraz po następną przyczepę. No już mam pożyczoną przyczepę od sąsiada. Już idziemy pod Ankę i ciekawe, czy coś jeszcze zostało. Chyba jeszcze coś zostało. To zobaczmy. Podjadę. O, sypię. Dobra. Dzisiaj w tym odcinku to byłoby na tyle. Poza odcinkiem sobie to dokończę ten, przewiozę, zrzucę to jako wiadrami i zostawcie suba, lajka, dzwoneczkiem. W następnym odcinku może się pojawi jakieś 3 gości. Jak zostawicie parę łap w górę, to będą jeszcze 3 goście, jak zaproszę kogoś i papatki. Do zobaczenia.